Tutaj strzelać, że to będzie może tam sześć, może osiem punktów różnicy, ale nie jak w tej chwili widzimy osiemnaście.
osiemnaście, no właśnie. Mamy przed nami dwa ostatnie wyścigi. Co się tutaj jeszcze wydarzy? Stanisław, krótko na koniec.
No na pewno będzie dużo emocji. Janusz Kołodziej się dopasował, ten jedna wpadka w wyścigu. Teraz już w ostatnim biegu było zdecydowanie lepiej. No i to, co powiedziałem wcześniej, będzie tutaj kolejna walka yy, braterska.
Drodzy Państwo, zapraszamy na dwa ostatnie wyścigi. Dzisiaj wyścig numer czternaście, a potem już piętnaście. Nasi komentatorzy są gotowi, a zatem my przenosimy się już teraz na tor.
Wyścig czternasty, Emil Sajfutdinow kask żółty, Janusz Kołodziej czerwony, Mikael Jepsen Jensen biały i Martin Vaculik niebieski. A zatem Vaculik i Sajfutdinow i Jepsen Jensen po raz kolejny spotkają się w poprzednim biegu, trzynastym. Sprawili nam niesamowitą frajdę, bo to naprawdę przyjemnie się oglądało. Ostatecznie gospodarze wygrali cztery do dwóch, a Emil Sajfutdinow przyjechał czwarty, wygrał Martin Vaculik. Jechał wtedy z toru pierwszego, Sajfutdinow z czwartego. Zamieniają się polami. Emil pojedzie spod kredy, a Martin Vaculik z najbardziej zewnętrznego pola startowego. Czekamy cały czas na sygnał od sędziego, że można jechać, że można włączyć zegar dwóch minut. czterdzieści osiem do trzydziestu. Mocny, duży wynik ze strony Unii Tarnów. Częstochowa, która pokonała u siebie Gorzów, później pokonała w świetnym stylu Gorzów na wyjeździe. Chyba aż takiego lanego poniedziałku się nie spodziewała.
No może i tak, a z drugiej strony no, widać, że Tarnów wczoraj jechał, jeszcze trenowali później ci zawodnicy, którzy nie może najlepiej zapunktowali wczoraj, to dzisiaj naprawdę dopasowany. Tu widać Martin Vaculik bardzo dany zawody dzisiaj ma i chyba to, to zrobiło tą różnicę, że aż tak dobrze zapunktowali zawodnicy Unii Tarnów.
Martin Vaculik jeden dwa z bonusem, jeden i trójka. Janusz Kołodziej dwie trójki na początek, później jedno zero, dwa z bonusem, a zatem rzeczywiście jadą dobrze. Wczoraj Kołodziej osiem punktów, Vaculik trzy z dwoma bonusami. Dzisiaj już zdecydowanie lepiej Słowak. Emil Sajfutdinow zmienia sprzęt.
Tak, spróbował chyba start na czystym motorze nowym, ale jednak wrócił na ten na, z poprzedniego biegu, pewnie po jakichś e, zmianach. I na pewno chyba na lepsze poszedł, bo zazwyczaj tak, tak ma.
Emil Sajfutdinow, no, wielki nos żużlowy Rosjanina, żółty kask, Jepsen Jensen biały, Janusz Kołodziej czerwony i Martin Vaculik niebieski.
Niespełna minuta do startu czternastego wyścigu. Przypominamy, po trzynastu gospodarze prowadzą czterdzieści osiem do trzydziestu. Z ostatnich pięciu gonitw wygrali cztery, dwie pięć do jednego, dwie cztery do dwóch, no i odjechali zdecydowanie od tego ósmego wyścigu, kiedy przegrali podwójnie. Odjechali mocno częstochowskim Lwom. Sajfutdinow, Kołodziej, Jensen, Vaculik. Rosjanin, Duńczyk i Słowak świetnie pojechali w wyścigu trzynastym, wyprzedzając się i mijając różnymi ścieżkami. Wtedy był do kompletu Maciej Janowski. Teraz czwartym do brydża Janusz Kołodziej. To może zwiastować jeszcze większe, jeszcze wspanialsze emocje. No to czekamy na sportową walkę i dobry żużel Sajfutdinow, Kołodziej, Jensen, Vaculik. Taśma w górę po raz przedostatni, równy start, najlepiej jednak Sajfutdinow. Jepsen Jensen zamknięty, poturbowany w wyjściu z pierwszego wirażu. Pierwszy Sajfutdinow i znowu świetna jego walka z Martinem Vaculikiem i znowu Słowak bez najmniejszych oporów wjeżdża pod lidera Mistrzostw Świata. Ten jednak szybko odpowiada, a pałeczkę tego ścigającego, tego, który ma szarpać i kąsać, przejmuje Janusz Kołodziej. Teraz jest jakieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów za Sajfutdinowem, jedzie jego ścieżką. Teraz będzie szukał wariantu. Minimalnie schodzi do krawężnika. Janusz Kołodziej w śmiertelnym pościgu za Emilem Sajfutdinowem. Trzyma się także blisko Martin Vaculik. Daleko z tyłu Mikael Jepsen Jensen. Sajfutdinow zaraz zacznie ostatnie okrążenie. Janusz Kołodziej trochę szerzej przycina i za chwilę może być już przed Rosjaninem ostatnie okrążenie, ostatnie dwa łuki szans przed Januszem Kołodziejem. Świetna walka, świetna sportowa ambicja i wyciąga teraz swoją maszynę jak tylko mógł. Strasznie odważny, szaleńczy atak Janusza Kołodzieja. Odpowiada jeszcze Sajfutdinow i znowu odpowiedź rekontra Kołodzieja. Świetny wyścig, świetne ściganie Janusz Kołodziej przed liderem Grand Prix. Dziękuję teraz Emil Sajfutdinow za wspaniałą walkę, za sportowy, żużlowy tutaj popis. Podziękowania także dla Martina Vaculika. No a my dziękujemy zawodnikom tego wyścigu, jak i wszystkich, no i w ogóle tarnowskim zawodom, które szczególnie w tej drugiej części pokazują, że można się tu pięknie ścigać, wspaniale walczyć.
No naprawdę, Janusz Kołodziej nie odpuszczał do ostatniego metru i próbował wszystko. Na początku to nie wyglądało, że, że coś robi, bo bardzo dobrze się bronił Emil sam Sajfutdinow. Było widać, że Kołodziej jest szybszy, ale się dobrze bronił z Emil, ale jednak w tym ostatnich kółkach, ostatnich metrach to już Kołodziej rozegrał dobrze wejścia i wyjścia z łuku i wygrał, wygrał bieg.
Start wygrany przez Emila Sajfutdinowa. Co mieliśmy dalej?
No i później ataki, atak Martina Vaculika, ale a standardowa przycina od razu Emila e, Sajfutdinowa i, i znowu wyszedł na prowadzenie. Tu widać, e, jak już dużo wcześniej miał wyprostowany motor. E, no i tu od razu Janusz Kołodziej. I znowu ten sam manewr co z e, Martinem Vaculikiem, tylko że no Janusz Kołodziej też to zrobił i, i zdążył, zdążył nabrać tą prędkość i, i zatrzymać prowadzenie.
Idealnie tutaj wszedł, nie odjechał też za szeroko, bo gdyby to zrobił, to Rosjanin na pewno by odpowiedział. Obaj jechali jako <laughs> mistrzostwo Polski w tym wyścigu, a przecież sprawa dwóch punktów jest już dawno rozstrzygnięta. No to chwała i gratulacje za tak sportowe podejście. Za to należą się oczywiście brawa.